Cześć, jestem, jestem Petar Brlek i dzisiaj odpowiadam na wasze pytania pod hashtagiem PytanieNaĆwierkanie. Pierwsze pytanie, Cristiano dziewięćdziesiąt sześć. Tęsknisz za Denisem Popovicem i skąd się wziął hashtag Petar Playboy? No tak, Denis jest mój, jest mój wielki przyjaciel i, i, i byłem z nim, kiedy on był tutaj w Wiśle, byliśmy cały czas razem. A skąd się wziął hashtag Petar Playboy? No nie wiem, to musicie zapisać, zapytać Denisa. E, następne pytanie. Angelac. E, ładniejsze dziewczyny na Chorwacji czy w Polsce? No, trudne pytanie, ale powiem e, w Chorwacji, dlatego że jestem z Chorwacji, ale w Polsce jest też fajne dziewczyny. E, Karolola, czy masz jakieś rytuały przedmeczowe? E, no mam, mam rytuały, ale nic, nic specjalnego, także, ale mam. Nie chcę to powiedzieć tu. E, Komak dziewięćdziesiąt sześć. E, cześć Petar, e, co myślisz o nowych hiszpańskich kolegach? E, no myślę, że są bardzo dobry, dobrzy zawodnicy, wszyscy są dobrzy przyjaciele i teraz jest tutaj dobra atmosfera i wszystko, wszystko jest w porządku. E, Ave Wisła. E, czy myślisz, że niebawem uda Ci się zade- zadebiutować w seniorskiej kadrze Chorwacji? No tak, to jest moje marzenie grać w seniorskiej kadrze Chorwacji i myślę, że mam szansę jednego dnia grać tam. Um, Bigi T S W. Twój wymarzony klub z dzieciństwa i dlaczego jest to Real Madrid? No to jest prawda, lubię Real Madrid od kiedy byłem jeszcze dziecko, razem z moim, z moim bratem i tak będzie zawsze.
Um, Krzysztof Kurowski, dziewięćdziesiąt dwa. E, który mecz w barwach Wisły zapadł Ci w pamięci? Który wspominasz szczególnie? E, nie wiem, myślę, że to miałem parę takich dobrych meczów. Myślę, że to może być ten przeciwko Piast Gliwice, kiedy strzeliłem e, bramkę w dziewięćdziesiątej minuty. E, Mały T S W, Hajduk czy Dinamo? Odpowiedzi e, Slaven Belupo nie uznajemy. <laughs> No to są dwa e, dwóch wielkich klubów w Chorwacji, ale też jeszcze jeden jest klub w Chorwacji, który ja lubię najwięcej, to jest, ten się nazywa e, Varteks Varaždin i to jest też mój klub od kiedy byłem dziecko. E, H L R zero dwa jeden jeden. Kto najbardziej e, Ci pomógł z piłkarzy po przejściu do Wisły? No, kiedy przyjechałem tutaj, tu byli Denis Popowicz i Boban Jović i, i wszystko, co, co, co potrzebuję, oni e, byli tutaj dla mnie i, i, i to jest to. Denis i, Denis i Boban. I ostatnie pytanie, kto jest najlepszym środkowym pomocnikiem ligi po odejściu Vadisa i dlaczego Petar Brlek? <laughs> e, nie wiem dlaczego, to dobre pytanie, dobre pytanie. Nie wiem. Cześć, pozdrawiam wszystkich. Dziękuję.